Cześć, witam serdecznie wszystkich. Mamy 8 marca. Nie jest to poniedziałek, ale w poniedziałek właśnie nie robiłem zakupów, ponieważ liczyłem, myślałem, że po prostu ten rynek jeszcze gdzieś tam poleci. No i te dwa dni mamy do dzisiaj trochę spadków, także dla mnie już taki wykres dosyć, dosyć fajny, czerwony, to wtedy sobie robię zakupy, wtedy właśnie kupuję krypto, tak? Pamiętajcie, że wszystko, co usłyszycie na tym filmiku, to nie jest to porada inwestycyjna, a tylko i wyłącznie moje zdanie. Oczywiście zakupy robię na giełdzie Binance, link do giełdy macie pod spodem. Ja korzystam tylko z aplikacji, bo dla mnie to jest tutaj wygodniejsze. I teraz przejdę sobie do zakupów. Ostatnio robiłem wpłatę, także będę sobie musiał to tutaj zmienić euro na USDT. Sprzedaj. Po tej cenie 100%. OK. USDT już na koncie. Także przechodzimy sobie. Dzisiaj będzie całość z dwóch tygodni, tak, bo jeszcze miałem jeden zaległy. No i teraz ten poniedziałek, także za dwa poniedziałki będzie robione zakupy. Nie sprzedaj, tylko kup. I tak, bitka było za dyszkę, a Ethereum i Binance było za dwie dyszki, tak. Reszta to samo, dyszka. Ok. I dyszka zostaje na zakupy po jakichś większych spadkach lub innych jakichś ciekawych projektach. Także to sobie zostawiam. Tyle zakupy zrobione. Przejdziemy sobie teraz na wykres, jeszcze zobaczyć, jak to wygląda sytuacja na portfelu. Także przechodzimy do kompa. Ok, jesteśmy już na wykresie. I teraz tak jak tu widzimy na Bitcoinie, właśnie tutaj mamy poniedziałek. Wczoraj były spadki, dzisiaj mamy też spadki 1,5-2%. Ogólnie rynek mocno krwawi, bo tu alty niektóre dostały po 10, 13, 13%.
Także jest czerwono, a ja, tak jak już w poprzednich filmikach mówiłem, lubię w takie dni właśnie robić zakupy. W tym czasie rynku właśnie najlepiej. W takie dni robi się zakupy. Oczywiście długoterminowe zakupy, tak? Nie są to jakieś zakupy na szybko, bo tu w każdym momencie jeszcze możemy zlecieć gdzieś w okolice 19. Także jeśli ktoś chce tu teraz kupywać i liczyć, że to odbije, albo nie daj Boże grać na dźwigni, no to nie tędy droga. Ok. Przechodzimy sobie do portfela. Tutaj ostatnio były trochę większe zyski, ale teraz nam to spadło do 6%. Wszystkie te dzisiejsze transakcje, co zrobiłem, sobie później dodam. I ostatnio mówiłem o tym, żeby wywalić właśnie Kronosa i tak to zrobiłem. Wywaliłem właśnie tego Kronosa i została czysta po prostu lista tych kryptowalut, które skupuję i żeby te statystyki jakieś wyglądały, bo tego Kronosa nie za bardzo mi się chciało zawsze pisać. Także tak to wygląda. Tethera mam tu odłożone już 90, razem z dzisiaj to będzie 100 dolarów. Także za te 100 dolarów chyba zrobię sobie jakieś zakupy teraz przy tym rynku, który tak spadł. To będą tu jakieś ciekawe okazje. Te kryptowaluty, co tu widać na samym końcu, to mam sobie po prostu tutaj inne takie zagrania wrzucone i z tego mojego innego portfela, z głównego, tam przeznaczyłem sobie po prostu USDT na takie zagrywki. No i gdzieś to tam skupuję, tak? Nie systematycznie, ale po prostu z uśrednieniem ceny. I tak jak widać, gdzieś to tam wyżej zacząłem kupować przed tymi zjazdami wszystkimi. No i wszystko jest na dosyć dużym minusie. A całość tych zagrywek jest na minus 15%. No, co niektórych mogłoby naprawdę wystraszyć takie zagrywki, na przykład tak jak tu minus 16, minus 22%.
Od ceny zakupu, także nie jeden na pewno by się mocno, mocno zestresował przy takim wyniku. Ja oczywiście jak będzie dalej spadało, to będę dalej dokupywał, uśredniał tą cenę, ale to są zakupy robione na dłuższy okres, tak? Liczę tu na jakieś większe procenty z tego, także nie przejmuję się tym aktualnym stanem i tyle, tak jak mówiłem, jak jeszcze zacznie spadać, to będę dokupywał, żeby tą cenę zakupu gdzieś obniżyć. I czekamy dalej, jak rynek się rozwinie. Jeden właśnie z tych projektów sobie jeszcze wybiorę, chyba nawet ten i kupię sobie po prostu sobie go z puli, którą mam tutaj właśnie te wolne tetery na zakupy, żeby gdzieś tu je powiększać. Także jeszcze zobaczę, zastanowię się chwilę i coś sobie tu wybiorę. Ok, także postanowiłem, że kupię sobie właśnie kryptowalutę SYN. I teraz właśnie w tym momencie zrobię sobie zakup za 50 dolarów, a drugie 50 dolarów zostawię sobie w razie spadków na uśrednienie, tak? Nie jest to może jakoś proporcjonalnie ustawione, ale tak po prostu zrobię. Za 50 dolarów teraz. Ok, udało mi się kupić, także tutaj sobie to zmienię. Tu w Tethera sobie wejdę i po prostu edytuję tu. Tak. Czyli tutaj by było z dzisiejszymi zakupami stówka, 50 wydane, także zostawiamy sobie tu 50 na Tetherze. I tu sobie dodamy coina. Ok.
I dodamy sobie tu od razu transakcję. Ja zakup robiłem po 9, 2, 8, 5 i to mi wyszło 53,8 sztuki, czyli 50 dolarów. Ok, dodajemy. Dobra. Jeszcze może to na wykresie sobie to też uwzględnię na szybko. To było 9, 2, 8, 5. Ok, tutaj zrobiony zakup i tyle. Dobra, czyli na dzisiaj już mamy wszystko. No i teraz czekamy, aż rynek gdzieś zacznie odbijać, łapać jakieś zielone dni. Wtedy zobaczymy, jak to będzie wyglądać, ale tak jak mówiłem, zostawiłem jeszcze 50 dolarów na to, że jak tu gdzieś zacznie spadać, to jeszcze sobie dokupię i po prostu później będę już tylko czekał na rozwój wydarzeń, tak? Ok. Ok, to by było na tyle. Dzisiaj zakupy zrobione, już wszystko uzupełnione tak jak powinno być, wszystko uregulowane tak jak powinno być, także nie jestem z niczym już do tyłu. I co? I teraz po prostu zobaczymy, co będzie działo się dalej, tak? Tak jak już wcześniej mówiłem, nuda. Nic ciekawego się tutaj nie dzieje, skupujemy. Dziecię dopiero będzie później, także później będzie więcej emocji trochę niż teraz. Teraz rynek nie daje za dużo emocji, ale to jest bardzo dobry czas właśnie na robienie zakupów. Ok, dzięki wielkie za obejrzenie tego filmiku. Jeśli chcecie oglądać dalej tę serię i wiedzieć, co się dzieje z portfelem, który prowadzę, to zostawcie suba na kanale. Możecie zostawić łapkę, jeśli filmiki Wam się podobają. W komentarzu możecie wpisywać pytania, jakie macie. Mogę je poruszyć tutaj na tych filmach. Także tyle. Dzięki jeszcze raz. Do usłyszenia. Do zobaczenia w następnym. Pozdrawiam. Cześć.